W ten sposób zamykamy sezon dotyczący zleceń, prawda? Najpierw kostka. Zjeżdżamy sobie na ostatnią stronę. Rozpacz Caldesana. Wzmocnienie z przedmiotu starożytnego. I potrzebujemy tak, przedmiot starożytny, czyli tak, rękawice. Wymagany klejnot na zbroję to jest 50 poziomu. Mamy 102. No i nieskazitelne królewskie szmaragdy 3 mamy. Owszem, odpalamy. Cyk. Wykonany postęp sezonowy. Jak widzicie, doszła statystyka plus 510 zręczności ze 102 poziomu rozpaczy Caldesana. Także tak się zamyka, tak się w sumie robi Caldesany na Diablo, jakby ktoś potrzebował informacji. A teraz jeszcze odbierzemy sobie nagrody sezonowe, czyli tutaj strażnik. Potrzebowaliśmy kostkowej konfiguracji, zrobiliśmy dalej. Wchodzimy na strażnika. Udało Ci się wykonać wszystko, mamy zaznaczone. Gratulacje, do Twojej kolekcji dodano taki ładny portret, taki ładny portret oraz zwierzaka. Także jak już go wykończyliśmy, to sobie go założymy. Zwierzaki. Gdzie jest ten gość z nożem? Ten gość z nożem. Pomniejsza mumia. Fajny, niech będzie.